Cześć tu!
Cześć, tu Oluś i
I Tatuś! I dziś pierwszy raz w naszej historii naszego kanału otwieramy co?
Psi Patrol nowego filmu.
Psi Patrol. A dlaczego z nowego filmu? Nawet to jest serii, jak widzicie, The Movie. Teraz jest w kinach. My na to niedługo idziemy, w przeciągu kilku dni, może jutro, może pojutrze.
Tak, ale to jest trochę stary film, bo on był stworzony dawno, tylko teraz się znowu pojawił w kinach.
Niemożliwe. To jest film z tego roku, synku. Coś ma złe informacje. To jest film wyprodukowany, skończony produkcja w 2021, czyli z tego roku.
Ale powiedzcie, napiszcie nam, że idziecie na rodzinkę rządzi.
Tak? A, jeszcze jest Rodzinka Rządzi, ale dzisiaj naszym głównym tematem jest co?
Ale fajnie by było, gdybyśmy otwierali rodzinkę rządzi, na przykład taki zestaw.
Tak jest. Może Nickelodeon też wypuści serię z Dzieciak Rządzi.
Albo wasy.
Byłoby fajnie, ale dzisiaj zajmujemy się czym?
Psi Patrol.
Psim Patrolem. Dziś mamy dwa małe zestawy.
Tak.
Jeden taki oto, który zwie się Chase Mini Vehicle Set, czyli wehikuł, czyli pojazd, który jest, może być samochodem, a za chwilę dowiecie się czymś innym, ale zanim to otworzymy, to pamiętajcie, że
Tak. O, po pierwsze łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczku.
subskrypcji, dzwoneczku, po drugie, że wszystkie te rzeczy i nie tylko, więcej jeszcze z serii
Są. Tak.
Psiego Patrolu macie w Aspekto.
To
Link macie w opisie do nich i możecie tam wszystko.
tu się pokazuje właśnie teraz.
Nie, pokazuje się, dobra, to też się tu pokażę i będzie link w opisie, tak? Pamiętajcie, możecie to u nich i nie tylko, szukajcie Psiego Patrolu u nich wszystkie z nowej serii Psi Patrol The Movie, czyli film. Oluś otwiera pierwszy zestawik, w którym są główne postacie, ale zanim zniszczysz, poczekaj Oluś, to tylko coś pokażę widzom. Mogę tylko coś pokazać? Pokażę tylko, pokażę. Zobaczcie, na przykład może być taki zestawik, czyli baza, tu zjeżdża pewnie ten pojazd, co mamy Chase'a, pewnie dużo różnych rzeczy jest. Ja ci może pomogę, co?
No to pomóż.
Bo widzę nieprzygotowany, ja tylko poodklejam tutaj te znaczy taśmy. Widzicie, my wszystko staramy się otwierać z wami, czyli w tym samym jakby czasie, pierwszy raz i czasem się zdarzy, że czegoś nie wiemy, jak się co robi, więc nie śmiejcie się z nas. A po co ty to odklejasz? Tutaj już jest chyba otwarte, nie? Nie, dobrze. Dobra, możesz wyciągać. Proszę. Wypuszczamy.
Czekaj.
Zobaczymy, czy pamiętasz, jak ci tłumaczyłem, jak <clears throat> się wyciąga z plastikowych. O, tu jeszcze jest przyklejone.
Nie.
Nie. Tu mamy taką niby ich bazę. Nie, pamiętasz? Tak do dołu. Są wszystkie główne postacie. Zobaczymy, czy Oluś pamięta, jak się nazywają. Jeden. I one coś robią chyba. 2, 3, 4.
Zuma.
Ujejku!
Spadł. Zaraz powiem. Podnieś tamtego. Zaraz wszystkim powiesz, jak się nazywa, ja będę pokazywał.
Ale one nic nie robią.
Nic nie robią?
Tak.
No myślałem, że coś robią. No ale nie szkodzi. Ja mam tu ściągę i zaraz zadam Ci pytanie. Zobaczymy, czy wszystko wiesz o psim patrolu. Bo tu niektórzy mają dwa imionka. Dobra, leci. To jest główny bohater, czyli jak ma na imię?
Nie główny. Główny to jest przecież...
Kto jest głównym?
Głównym jest...
Ale to jest najbardziej znany pies, który zwie się Chase.
Tak.
Tak?
Tak.
No właśnie, ty miałeś mówić. A ty mówisz o tym chłopaku, który nimi dowodzi. No pamiętasz, jak ma na imię? Bo ja nie pamiętam.
Już myślałem, że coś tu wciska.
No, jak ma na imię tamten chłopak, pamiętasz?
Nie wiem.
Napiszcie w komentarzu, bo teraz mu się zapomniało. Ale może mu się przypomni jeszcze. Ten?
Rubble.
Rubble. A wiecie, a tu jest napisane, że Rubble albo Raben. Nie wiem, czemu są dwa imiona, może w innych krajach. Ok, teraz ten.
Rocky.
Rocky, zgadza się. Ten.
Zuma.
Zuma, super. Poczekaj, Zuma. Zgadza się. Dziewczynka.
Kai.
Skye i Skye ma też na imię Stella. Tylko ciekawe gdzie, czy coś w innych krajach, może wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, czy zmieniła imię.
A, to już nawet nie muszę. Marshall.
Marshall. Najśmieszniejszy z piesków, prawda? Najśmieszniejszy czy nie najśmieszniejszy?
Który?
No Marshall. No zawsze wpada, się przewraca albo coś tam.
Marshall jest...
I Marshall też ma dwa imiona. Ma Marshall i Marcus. Ciekawe, w którym kraju mówią na niego inaczej niż Marshall, nie? Dobra, jedziemy z drugim, tak?
Tak.
Olusiu, to te troszkę przesuniemy na boczki. <clears throat> Gdzie Oluś się przeziębił, już wyzdrowiał, a teraz ja pokasuję. <clears throat> Uwaga. O, sam sobie dał radę. Pudełeczko wyrzucam.
A to jest trochę inny Chase.
O, no ten jest duży, te są duże, a ten jest taki malutki. Ciekawe, czy te Aha, bo Oluś się wymieni z koleżanką w szkole, nie w przedszkolu, bo dostał, kogo ty dostałeś od niej?
Chyba dam tego małego.
Zaraz wszystko pokażemy.
No.
Zaraz wszystko pokażemy, no. Kogo dostałeś?
Rockiego.
Rockiego. A nie masz go teraz przy sobie. Ciekawe z której serii, czy też z Movie. O, tu są naklejki jakieś, to później nakleimy. A gdzie te naklejki? Gdzie one są? Tutaj jest, tu jest. One mają. A, już wiem, chyba na motocykl. Zaraz zobaczymy. Bo słuchajcie, oto, no weź, no odpakujesz dzisiaj, daj ci pomogę. No daj ci pomogę.
Poczekaj.
Pamiętajcie, zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Wpadajcie do Aspekto, gdzie są te wszystkie zestawy i jeszcze więcej z Psiego Patrolu The Movie.
I dużo widzów, ficów.
Dodaję. Ale to nie mieszamy, bo to jest inna firma, to jest Nickelodeon, a tamto jest z innej firmy. Wiesz, poczekaj, nie, nie, nic nie rób, nic nie rób, nie, nie.
Dlaczego?
Bo najpierw trzeba...
Ale ty jesteś, wiesz co? Włóż z powrotem. Bo chciałem widzom zrobić niespodziankę, włożyć Chase'a, a ty już, kochanie, musisz słuchać.
Ale daj mi na chwilę czekać.
No to najpierw trzeba włożyć. Wkładamy Chase'a. To teraz zademonstrujesz, wiesz co trzeba będzie zrobić, tak? To ma takie autko, zobaczcie, policyjne swoje. Albo, teraz Oluś pokazuje. Proszę. Albo naciskam, nie tu, tam, tam. Tu z góry wystarczy, że naciśniesz. No, naciskamy i zobaczcie, co się pojawia. Jest motorek, który przyspiesza, naciąga się. Ej, bo tutaj się rozwala. Poczekaj, Olusiu. I tu do tego są, proszę Państwa, ale ty jesteś jako policjant, a nie powodujesz wypadki.
O nie, wypadek! No wypadek był.
Wiesz o tym? Do tego są naklejki, które teraz tutaj naklejamy, żeby wyglądało superosko, odlotosko. Mamy z jednej strony, zobaczcie, i teraz z drugiej. I mamy tak samo oznakowane prawie jak nasz policyjny wóz. O jacie, jaki przewóz. A co to naklejka w złą stronę? Matko boska, Częstochowska. I superosko, odlotosko mamy z dwóch stron. Chase. A teraz sprawdźmy, czy duży Chase też wchodzi. Jak myślisz? Wchodzi czy nie wchodzi? Uwaga, werble.
Nie wchodzi. Nie wchodzi.
Duży wchodzi też. Chociaż to jest inny zestaw, mniejszy. Czyli najprawdopodobniej to autko
Ej, ale fajnie.
jest.
Wiem, czym dzisiaj włączę.
Czym dzisiaj włączysz?
Szybkim.
Szybkim chase'em? Szybkim motorkiem?
O, tak można też szybkim.
No widzisz? A zobacz, się nie przewraca. Czyli widzisz? Można, można. A co zrobiłeś sobie?
Nic.
Ale ty masz znowu... No nie, nie powiem co ma. Widziałeś? Tu co masz? Tu. Brudne paznokcie. Pokaż. Nie pokazujemy. Okej, to aha. Pamiętajcie, na Aspekto wchodzicie, link macie w opisie. Co sobie skaleczyłeś się?
Tak.
No to musisz uważać. Link w opisie, zostawcie łapki w górę. Piszcie w komentarzach, jak byliście już na filmie, bo my dopiero idziemy. Zobaczymy, czy nam się spodoba. Myślę, że tak. Spodoba nam się, Olusiu Ponczusiu? Tak? No ja też mam nadzieję, że się spodoba, a jak nie, no to nie wiem. Ale, pewnie ktoś napisze, że jesteśmy kidy. Tak, jesteśmy kidy, lubimy rzeczy dla dzieci, bo Oluś jest dzieckiem, a jestem dużym dzieckiem, prawda? Podobnież mężczyźni, wiecie co mówią kobiety? Że mężczyźni to duże dzieci. Czy zgadzasz się z tym, Olusiu?
Trochę tak, trochę nie.
Trochę tak. Sorry, że tak wpadam, w trakcie już się prawie żegnamy, ale czekajcie do końca. Na koniec filmu, jak się pożegnamy, wkleiłem wam specjalnie to, co nagrał dla was Oluś, jak się bawi tymi superanckimi postaciami z Psiego Patrolu. Trzymajcie się, hej! No to spadamy, bo idziemy się bawić jakąś historyjkę. Kogo uratujemy? Może uratujemy naszą Lucy? Co ty na to? Co ty na to? Tak?
Nie wiem kogo.
Kogo uratujemy? No, szybko!
Ale też niektórzy tam nie było napisane, niektórzy mówią na Skye i Lucy też.
A na Skye... Nie, Lucy to jest ta zimowa.
Nie, Lucy to nie zimno.
Lucy to zimowa. No dobra, zobaczymy, kto ma rację. Ten postawi tacie to kolację. Widzisz, tu masz wyszczególnionych tych głównych. A tamta to zimowa była poboczna i ta Skye ma Stella ewentualnie. A Lucy to jest ta druga. Lucy to my mamy w domu. Okej, to spadamy. No wyłączaj, Olusiu.
Dobrze.
Trzymajcie się cieplutko. Nie rób głupich min. Dobra, no.
Nie, nie, nie wyłączaj.
Dobra, nie wyłączam.
I wyłączaj! Teraz! Tatu!
No, dawaj.
Nie, Skye! Skye, Skye, Skye! Muszę chyba wsiąść do motoru. O nie! Nie, to trzeba coś naprawić. Trzeba coś naprawić. Ja się już tym zajmie. O nie, moja sztuka, nie, nie sztuka! Ja wygrywam. Ja wygrywam. O, nasza wieża! Jej, nasza wieża! Dobrze. Tak. Dobra, pa, pa. Uważaj, jak jeździ. No nie też nie dobra. Pa, pa. O nie, chyba wianek
Druga część. Psi Patrol.
Dobra. O ja.